Hejka widzowie, siema. Dzisiaj będą paczuszki z Minecrafta, jak coś troszkę mi dziwnie wyszły. No ale będą takie prostokątne, chociaż tam trochę wyszło. Dobra, sobie przejdźmy do odcinka. Dobra, zacznijmy sobie od tego. Numerek 2. A, akurat. Okej. Jak coś to robiłem z pośpiechu, więc to nie jest takie dokładne. W ogóle nie mam czasu teraz. Oj, troszkę się ucięło. Ale to i tak. Świnka, Halinka. Tu, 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 tu. Troszkę jej nie widać, ale to tam. Jakby kolejna seria będzie z Stumble Guys. Tak, za tydzień będzie Stumble Guys. Więc fajnie. I w ogóle mówiłem Plant vs Zombies czy tam przesadza, ale ja na razie nie będę nagrywał że Plant vs Zombies 3, bo jeszcze nie wyszło. Ja dopiero nagrywam, jak wyjdzie. Więc powiem, nie nagrywam gier, które jeszcze nie wyszły. Ale Plants vs Zombies już szybko wyjdzie. Więc się ten zombie. Jak z Plants vs Zombies. Prawda? <laughs> Numer 4. Już będziemy niedługo zaczynać świąteczne paczuszki. Numerek 6. I powiem teraz, powiem tak. Teraz paczuszki tak nie będą wyglądały. Będzie tak. Tutaj jest, no na przykład załóżmy, że Plant vs. Zombies 2, Plant vs. Zombies 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i będziemy odwracać 7, 8, 9, 10 na 2 na 3 na 4 na 15, 6 na 7 na... Będzie 18 paczuszek. Więc teraz będą 2 tygodnie jakieś. A to zaczynamy dopiero od świątecznych paczuszek. Powiem. Serce. Stoki boki, Fortnite. A w ogóle mam tu serduszko. Nie miałem co narysować, ale niech będzie. O nie, żeby mi zaraz nie spadło. O, muszę zjeść.
No i mam serduszko. Więc tak mocno będę się z wami żegnał. Pa!